Siema, tu Kubis, a to pierwszy odcinek na moim kanale. Wyjaśnię w nim, co będzie, jakie będą filmiki na moim kanale. <clears throat> Będą trzy rodzaje. Pierwszy to będę nagrywał, jak wykonuję jakieś sporty, na przykład będę jeździł na rowerze w górach, jeździć na nartach i wiele innych. Będę grał w różne gry komputerowe, na telefon, na iPad. Będzie tego sporo też. Trzecim rodzajem i ostatnim będą opinie. Według mnie to będzie najlepsze. <clears throat> Będę opisywał różne sprzęty. Zazwyczaj to będą, jak to powiedzieć, no książki, telefony na przykład, sprzęty elektroniczne w głównej mierze i wiele innych też sprzętów to będzie. Na przykład tego nie będzie, ale dajmy na to, że taką koszulkę oceniam. Daję jej od 1 do 10 punktów. Mówię, jakie ma wady, zalety. Właściwie to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeśli tak, to zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci bardzo wdzięczny. Cześć!